O teraz ależ bomba i mamy trzy do trzech.
Oj, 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 to powinno być zabronione.
Co za petarda. Jak najbardziej, a strzelcem Vini, czyli Vinicius Lazzaretti.
Powiem tak, gol kolejki sam się wybrał, a być może oglądaliśmy właśnie gola sezonu, ależ to było uderzenie.
Fenomenalna bramka.
Fanow, kapitalne to podanie, ależ bramka! No w fantastyczny sposób rozegrali ten rzut z autu zawodnicy A Z S U W Darkom Wilanów.
Ale ładnie poradził sobie teraz Małachowski. Zagrał na lewą stronę do Mikołajewicza. Ten chciał przelobować, ależ pięknie robi to Marcin Mikołajewicz. W fenomenalny sposób zdobywa bramkę na cztery do dwóch.
Próbują teraz Chojniczanie przejąć piłkę. Łutaj, Łutaj, podcinka, gol! Ależ trafienie Ukraińca. cztery do zera w Polkowicach.
Sebastian Wojciechowski! Piękne trafienie, ruleta i finalizacja, której nie powstydziliby się najlepsi zawodnicy grający w lidze. A